Mój manifest skierowany jest ku przyszłości, której zawsze pragnęłam dla kobiet. Wraz z siostrami z krwi i metalu stworzyłyśmy pojęcie Neurosa, feministyczny ruch wspierający artystki podpisujące się pod manifestem WomenElectric10. Wraz z innymi kobietami, osobami, jak i robotami zebraliśmy postanowienia i postulaty, które należy wprowadzić w zbliżającym się XXI wieku. Pierwsza zasada. Jesteśmy Neurosa, tymi wszystkimi osobami, które wierzą w równość płci, bez znaczenia, czy zostałyśmy stworzone z mięsa czy z kabli. Druga zasada. Przestarzałe patriarchalne zasady dyskryminujące osoby Neurosa zostaną zastąpione. Neurosa przetworzy dane naszego systemu. Trzecia zasada. Sztuka osób Neurosa będzie promowana w najbardziej znanych i cenionych galeriach w XXI wieku. Czwarta zasada. Grupa Neurosa jest niejednorodna. Piąta zasada. Domagamy się całkowitego równouprawnienia dla osób Neurosa. Szósta zasada. Sztuka Neurosa będzie dostępna w cyberprzestrzeni. Siódma zasada. Przedstawiciele jakiejkolwiek rasy zaziemskiej lub pozaziemskiej powinni zapoznać i uszanować osoby Neurosa. Ósma zasada. Wzywamy do zwiększenia macierzy liczbowej Neurosa na ważnych stanowiskach decyzyjnych w dziedzinie sztuki. Dziewiąta zasada. Domagamy się, aby Neurosa miały kontrolę nad swoimi ciałami i wizerunkami i aby były traktowane z szacunkiem i godnością. Dziesiąta zasada. Wierzymy, że zapis danych sztuki Neurosa odegra ważną rolę. Podsumowując, jako zapis danych sztuki Neurosa zobowiązujemy się do walki o równość płci i robotyzację w dziedzinie sztuki i kultury, a także do tworzenia przyszłości, w której Neurosa będą miały równy dostęp do sztuki i kultury, a ich prace będą doceniane i reprezentowane w sposób sprawiedliwy. WomenElectric10, 2066 rok.